Michał Sikora, prezes Polskiego Związku Motorowego, także gratuluję. Teraz Artiom!
Łapuwa!
Obolały, bardzo obolały, ale robił to dla państwa. Następny Taj!
Łowinder! Tai, tai, Wuffinden, tai, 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 tai!
Teraz na podium wchodzi Peter!
Pawlicki!
Dziękujemy! Teraz kapitan Maciej!
Janowski!
Kapitan Betardu Sparty Wrocław o kulach wchodzi na podium. Wojciech Stępniewski wręcza srebrny medal i Michał Sikora, także prezes Polskiego Związku Motorowego. Proszę Państwa, czas na sztab szkoleniowy. Dyrektor sportowy Jakub Król! Jakub Król, dyrektor sportowy, odbiera srebrny medal.
Owski! Panie Ręko!
Teraz trener Dariusz!
Śledź!
Dariusz Śledź!
Darek! Śledziu!
Będziemy mieli chrypę, ale to jest finał, proszę Państwa.
To jest tego warte.
Dariusz Śledź, srebrny medal dla trenera.
Brawo.
Zapraszamy ten wyjątkowy duet Krystyna Rusko i Andrzej Rusko. Zapraszamy po medale. Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Sparta Wrocław, sialalala.
Srebrne medale dla Betardu Sparty Wrocław.
No. A złoty do skutra.
Za moment także
Mistrz, mistrz WTS! Mistrz, mistrz WTS!
Jest drużyna w komplecie na drugim miejscu.
Jak oni będą chodzić?
Prezes zarządu Ekstraligi Żużlowej, pan Wojciech Stępniewski, wręcza szarfę drużynowych wicemistrzów Polski. Za moment pan prezes nałoży ją Andrzejowi Rusko, prezesowi zarządu WTS SA.
WTS!
I proszę Państwa, nie będzie łatwo unieść, bo Maciek Janowski ma kulę, a jako kapitan to on powinien odebrać ten puchar i on go odbiera!
To przytrzymaj!
Sparta wicemistrzem Polski!
Mistrz, mistrz, WTS!
WTS!
WTS! WTS! WTS! WTS! Zimne oczy tam mają.
Czas na dekorację drużynowych mistrzów Polski 2023. Speedway Motor Lublin. Zapraszamy po